Perspektywa rozszerzenia Unii Europejskiej o kolejne państwa to jest szczególnie ważna kwestia dla przyszłości Starego Kontynentu. Nie tylko z oczywistych względów, które wiążą się z tym procesem, ale również ze względu na to, że jak doskonale wiedzą widzowie tego programu, to jest jednocześnie dyskusja na temat kształtu reform Unii Europejskiej, na temat potencjalnej zmiany sposobu podejmowania decyzji w ramach Unii Europejskiej. Właśnie dlatego warto tę debatę śledzić na bieżąco, wiedzieć, jakie trendy się w niej pojawiają. Zatem gdy szef Rady Europejskiej, gdy przewodniczący Rady Europejskiej mówi o potencjalnym terminie i zasięgu nowego rozszerzenia Unii Europejskiej, jak również odnosi się do tego, jak powinna wyglądać reforma systemu podejmowania decyzji w ramach wspólnoty, to wydaje mi się, że warto o tym wiedzieć. Serdecznie zapraszam Was na materiał. Partnerem programu Polityka Zagraniczna jest X T B, polski broker o globalnym zasięgu, w ofercie którego znajdziecie ponad pięć tysięcy czterysta różnych instrumentów finansowych. W X T B inwestowanie w prawdziwe akcje spółek z całego świata oraz fundusze E T F do kwoty stu tysięcy euro obrotu miesięcznie odbywa się bez prowizji. Rejestrując się do X T B za pomocą linku w opisie, wspierasz rozwój kanału. W Unii Europejskiej właściwie bez przerwy toczy się dyskusja na temat przyszłości Europy. Cały czas kreślone są dalekosiężne perspektywy i mówi się o konieczności wdrożenia reform. Ale to nie oznacza, że można sobie pozwolić na to, by tracić z oczu to, jakie pomysły w tej dyskusji zyskują na popularności. Stawka tej rozgrywki jest niezwykle ważka, bo to właśnie tu może zdecydować się polityczna architektura Europy przyszłości. Czym będzie Unia? Jaki będzie miała zasięg geograficzny i system polityczny? Od razu warto zaznaczyć, że wśród licznych głosów, które są zabierane w tej dyskusji, stanowisko szefa Rady nie należy do najważniejszych, mówiąc oględnie. Charles Michel nie ma żadnych narzędzi, by o czymkolwiek zadecydować, by cokolwiek narzucić Unii Europejskiej, ale mimo to na jego przemówienie warto zwrócić uwagę z co najmniej dwóch powodów. Po pierwsze, pada konkretny termin i zasięg nowego rozszerzenia Unii Europejskiej, co samo w sobie jest istotne i to miałoby być, czy wedle jego propozycji miałoby zostać wpisane do strategicznych dokumentów Unii Europejskiej. Inne instytucje miałyby podążać tymże strategicznym planem. Ale po drugie, dlatego, że jeśli chodzi o dyskusję na temat kształtu podejmowania decyzji w ramach Unii Europejskiej, to to przemówienie pozwala dostrzec pewne pęknięcia, pewne, pewną różnicę, istotną różnicę zmian w samym, w samym rdzeniu Unii Europejskiej, w tym mainstreamie unijnym, na co warto zwrócić uwagę. Przewodniczący Rady powiedział, będąc w Słowenii: tak, uważam, że powinniśmy teraz nazywać kraje z potwierdzoną perspektywą unijną przyszłymi państwami członkowskimi. Czas pozbyć się niejasności. Czas stawiać czoła wyzwaniom z jasnością i uczciwością. Aby być wiarygodnym, uważam, że musimy porozmawiać o czasie i pracy do wykonania. I mam propozycję.
Przygotowując kolejny program strategiczny Unii Europejskiej, musimy wyznaczyć sobie jasny cel. Uważam, że musimy być gotowi po obu stronach na rozszerzenie do dwa tysiące trzydziestego roku. Oznacza to, że następny długoterminowy budżet Unii Europejskiej będzie musiał uwzględniać nasze wspólne cele. To ambitne, ale konieczne. To pokazuje, że jesteśmy poważni. A co jeśli chodzi o zasięg tego proponowanego rozszerzenia? Bałkany Zachodnie, Ukraina, Mołdawia, ale również Gruzja. To są regiony czy państwa, które mogłyby do dwa tysiące trzydziestego roku stać się członkami Unii Europejskiej według Charlesa Michela. Mówił, okno możliwości jest otwarte, musimy je wykorzystać, dlatego też przywódcy Unii Europejskiej będą omawiać rozszerzenie podczas kolejnych posiedzeń Rady Europejskiej. Zajmiemy stanowisko w sprawie otwarcia negocjacji z Ukrainą i z Mołdawią. Oczekuję także, że Bośnia i Hercegowina oraz Gruzja powrócą do stołu obrad. No a teraz naprawdę bardzo, bardzo ważna kwestia i tak naprawdę powód powstania tego materiału. Pamiętacie może film z maja tego roku po przemówieniu Olafa Scholza z Parlamentu Europejskiego? On w tymże przemówieniu w sposób zupełnie otwarty powiązał perspektywę rozszerzenia Unii Europejskiej z koniecznością zrezygnowania z podejmowania głos-, z podejmowania decyzji jednomyślnie na Radzie Europejskiej. Wszystkie decyzje, również te związane z polityką zagraniczną czy z bezpieczeństwem, miałyby w jego wizji Unii Europejskiej być podejmowane większością kwalifikowaną. I to jest absolutnie kluczowy wymiar tej dyskusji. To jest coś, co jest w stanie przedefiniować, zredefiniować Unię Europejską, zmienić to, czym tak naprawdę jest Unia Europejska. I warto zwrócić uwagę na to, że Charles Michel w swoim przemówieniu w sposób zupełnie otwarty wygłosił tezę przeciwną do tej Olafa Scholza. Michel stwierdził, że to właśnie jednomyślność, jednomyślne podejmowanie decyzji jest rdzeniem siły Unii Europejskiej. Choć oczywiście i Michel mówił o konieczności reform, także w kwestii podejmowania decyzji, to jednocześnie stwierdził, jeśli chodzi o delikatną i trudną kwestię jednomyślności, uważam, że całkowite odrzucenie jednomyślności mogłoby oznaczać wylanie dziecka z kąpielą, ponieważ jedność leży u podstaw siły Unii Europejskiej. Jedność to najlepszy sposób na zapewnienie jednolitej realizacji decyzji. Są różne sposoby zjednoczenia się. Kiedy postanowiliśmy uruchomić instrument pokojowy w celu finansowania dostaw broni na Ukrainę, zastosowano konstruktywne wstrzymanie się od głosu, aby nie utrudniać jednomyślności. To będzie ciężki orzech do zgryzienia, ale teraz nie da się uniknąć tej debaty. Mówię o tym, ponieważ to jest doskonała okazja do tego, by po raz kolejny podkreślić to, jak mocno niejednorodną organizacją jest Unia Europejska. I to jest klucz do zrozumienia Unii Europejskiej, klucz do skutecznej polityki na forum Unii Europejskiej.
Niestety, mimo tego, że jesteśmy członkiem Unii Europejskiej już od prawie dwudziestu lat, to nadal decyzje podejmowane na forum Unii Europejskiej to są właśnie oni, bezosobowi oni. Unia coś zadecydowała. I dla części społeczeństwa to jest wręcz istne błogosławieństwo, bo wszystko, co przychodzi z kierunku właśnie europejskiego, to jest coś doskonałego, coś, czego my Polacy nie jesteśmy godni, więc powinniśmy z czcią i z szacunkiem przyjmować, adaptować wszystko jak leci. To na pewno są świetne rozwiązania. A z drugiej strony jest postawa, że w sumie nie ma się co zagłębiać w szczegóły, kto tam co mówi, kto tam coś myślał, bo tak naprawdę i tak za wszystkim stoją ci niecni, podstępni Niemcy, którzy chcą nas pozbawić godności, honoru, pieniędzy i państwowości. Obie te postawy, które wynikają tak naprawdę z kompleksów, są nie tylko błędne, ale co gorsza, one są właśnie zupełnie nieskuteczne. Bo ten końcowy wynik, końcowa propozycja, która pojawia się na forum Unii Europejskiej, to jest efekt ścierania się wielu państw, wielu interesów, wielu intryg, wielu podstępów i w tym wszystkim trzeba umieć się odnaleźć. A żeby umieć się w tym odnaleźć, to trzeba dostrzegać to. Po pierwsze, pierwszym krokiem jest to, że trzeba dostrzegać to, że ta Unia rzeczywiście jest mocno niejednorodna. I tak w tym wypadku przewodniczący Rady Europejskiej, który być może nie ma bezpośredniego wpływu na decyzje, które zostaną podjęte, ale no ma wpływ pośredni i który, co ważne, wydaje się być zdecydowanie bliżej politycznie związany z Emmanuelem Macronem niż z kanclerzem Scholzem, no właśnie mówi coś w kluczowym temacie dla przyszłości Unii Europejskiej. Mówi coś zupełnie przeciwnego tezom, które stawiał niedawno kanclerz Niemiec. To jest coś, co warto zauważyć, to jest coś, co warto odnotować i to jest coś, co być może warto wykorzystać w budowie jakiegoś frontu politycznego. Bardzo, bardzo często, zbyt często działanie Polski na forum Unii Europejskiej polega na tym, że bagatelizujemy ten bardzo ważny proces właśnie kształtowania się kierunków polityki europejskiej właśnie podczas debat, przemówień, ktoś coś mówi, ktoś coś odpowiada, kształtuje się, jest jakaś dynamika, która nadaje później właśnie kierunek procesowi politycznemu, co później owocuje konkretnej propo- konkretną propozycją. Polska zazwyczaj uruchamia się, kiedy gotowa jest już konkretna propozycja i wtedy często krzyczymy głośno, że nie no, na coś takiego to my się nigdy w życiu nie zgodzimy. A przecież szczególnie w takiej kwestii jak przyszłość Unii Europejskiej, zarówno ta instytucjonalna, ta sposób podejmowania decyzji, jak i sam pomysł rozszerzenia, to jest dyskusja, w której głos Polski powinien wybrzmieć zdecydowanie, zdecydowanie głośniej. A jaką optykę mogłaby czy powinna przyjąć Polska, jeśli chodzi o właśnie przyszły system głosowania w ramach Unii Europejskiej, jeśli ten miałby ulec zmianie? Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że sprawa jest tutaj stosunkowo prosta. Po pierwsze, to jest mocno mierzalna matematyczno-techniczna kwestia. Da się to po prostu sparametryzować. Należy dążyć do tego, by głos Polski znaczył jak najwięcej, miał jak największy wpływ na końcowy rezultat, na końcową decyzję podjętą na Radzie Europejskiej. Po drugie, wzmocnienie państw mniejszych i mniej ludnych niż Polska daje naszemu państwu znacznie szersze pole manewru, jeśli chodzi o budowanie ewentualnych koalicji większościowych właściwie w dowolnej kwestii, niż bardzo mocna, potężna pozycja państw najsilniejszych i najludniejszych. No i wreszcie po trzecie, Z punktu widzenia państwa takiego jak Polska, przynajmniej moim zdaniem, rezygnowanie z prawa weta w kwestiach związanych z bezpieczeństwem oraz polityką zagraniczną nie wydaje się być dobrym pomysłem. W kontekście Ukrainy myślę, że bardzo mocno należy podkreślić to, że ten polityczny cel, który sobie otwarcie Ukraina stawia, a dla mnie tak naprawdę jeden z warunków uznania, że Ukraina rzeczywiście może zwyciężyć w wojnie, a nie wyłącznie przetrwać, czyli cel wyrwania się z tej szarej strefy, cel dołączenia do instytucji, do których chce dołączyć Ukraina, czyli do NATO i do Unii Europejskiej, ten cel w ciągu ostatnich tygodni w sposób bardzo istotny się od Ukrainy oddalił. Najpierw Ukraina nie uzyskała realnej ścieżki do członkostwa w NATO podczas szczytu w Wilnie, no a teraz za ambitną udaje, uznaje się perspektywę rozszerzenia w roku dwa tysiące trzydziestym. Ukraińcy cały czas utrzymują, że jest, są w stanie dołączyć do Unii Europejskiej, są w stanie stać się pełnym członkiem Unii Europejskiej w ciągu dwóch, trzech lat. I to z jednej strony jest zrozumiałe, to znaczy w warunkach cały czas trwającej wojny stawianie sobie tego typu celów, jak również da-, dawanie społeczeństwu nadziei na lepsze życie, na lepsze życie nie za dziesięć lat, tylko na lepsze życie już za rogiem. No to jest bardzo istotne dla możliwości podtrzymywania mo-, mobilizacji, dla morale ukraińskiej armii i społeczeństwa. No ale z drugiej strony, jeśli chodzi o realia europejskiej polityki, to dwu-, trzyletnia perspektywa to jest coś zupełnie oderwane, oderwanego od realiów europejskiej polityki dzisiaj. Ta kwestia z całą pewnością będzie niejednokrotnie wracać, będzie wracać już wkrótce, ponieważ to jesienią tego roku w Unii Europejskiej mają czy mogą zapaść właśnie kluczowe decyzje co do trybu, w jaki będzie procedowane ewentualne członkostwo Ukrainy w Unii Europejskiej. I co wy na to, żebyśmy podeszli do tego tak na chłodno i zrobili sobie taką analizę SWOT, czyli mocne, słaby, mo-, mocne strony, słabe strony, ryzyka, szanse, żeby z, z polskiej perspektywy Ukraina w Unii Europejskiej, co to może nieść dla Polski, jakoś to sobie zwizualizować i zobaczyć, co nam z takiej analizy wyjdzie. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Debata na temat rozszerzenia Unii Europejskiej i na temat zmiany sposobu funkcjonowania Unii Europejskiej poprzez zmianę sposobu podejmowania decyzji w ramach wspólnoty to nie jest coś, co my w Polsce możemy tracić z oczu. Stawka jest zwyczajnie zbyt wysoka. Tym bardziej, że naprawdę bardzo wiele dziś wskazuje na to, że to polityka rozszerzenia Unii Europejskiej, będąca tradycyjnie tak naprawdę najskuteczniejszym narzędziem do oddziaływania na otoczenie Unii Europejskiej, będzie tą metodą na ucieczkę do przodu, na być może zreformowanie Unii Europejskiej, na temat i na zmianę statusu Unii Europejskiej względem swojego otoczenia i też inne umiejscowienie Unii Europejskiej w ramach tej szerszej globalnej rozgrywki. Tej dyskusji po prostu nie możemy tracić z oczu. I wiem, że dwa tysiące trzydziesty rok może brzmieć jak jakaś bardzo, bardzo odległa przyszłość, ale wiecie co? Czasami wydaje mi się, że dopiero co oglądałem, jak Jakub Błaszczykowski po fantastycznym rozegraniu rzutu rożnego strzela Ukrainie bramkę na jeden do zera podczas Euro dwa tysiące szesnaście. To było siedem lat temu.
I z tą myślą i z drżącym sercem przed decydującym meczem, meczem o awans na kolejne Euro z potężnymi Wyspami Owczymi zostawiam Was w ten fantastyczny weekend. Mam nadzieję, że fantastyczny dla Was. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Serdecznie dziękuję Wam za to, że oglądacie program Polityka Zagraniczna i dziękuję Wam za to, że wspieracie rozwój tego kanału. A jeśli ciekawi Was, co o polityce, o podatkach, o socjalizmie, o narodzie myślał Adam Mickiewicz w swojej publicystyce, to zachęcam Was gorąco do tego, żebyście obejrzeli materiał, który teraz powinien wyświetlać się na Waszych ekranach. Serdecznie dziękuję i do zobaczenia.